Widzimy tutaj piękną prezentację broni w wykonaniu wojska czeskiego. Dowódcy sił zbrojnych prezentują swoje oddziały. <laughs>
Ale czy ci się to podoba, czy bardziej ci się podoba to, czy nie w Polsce?
Oczywiście, przecież to jest kultura. Polska, no, nie posiada takich sił zbrojnych.
Pytanie, czekaj.
Piją oni wino.
Czy piją wino?
Na pewno nie piją alkoholu w czasie pracy.
Opowiedz coś o tej kulturze.
Kultura, widać, żołnierzy jest bardzo wysoka. O, widzimy specjalne piosenki, zagrane orkiestra wojskowa. Ciekawie grają. Proszę posłuchać.
A co my mamy? Co my mamy w Polsce? Powiedz.
Chuj i gówno. <laughs> Tak było.
No.
Kontynuuj.
Brawo.
Kontynuuj.
No dobra, już.